Inspiracja.
Jeśli mieliście okazję kiedykolwiek płynąć łódką napędzaną uderzeniami wioseł, wiecie doskonale, że potrzeba dużej harmonii, aby wprawić ją w ruch oraz, co ważniejsze, by utrzymać zamierzony kierunek. Jeśli brakuje zgrania, wówczas łódka porusza się zygzakiem, kręci się w kółko lub po prostu wywraca. Kiedy patrzy się na niektóre małżeństwa, można odnieść nieodparte wrażenie, że ich relacja przypomina właśnie takie chaotyczne i nerwowe wiosłowanie, które nie przybliża do zamierzonego celu. Dlaczego? Ponieważ oboje skoncentrowani są na tym, by stawiać na swoim, nie patrząc na pragnienia drugiego. Rodzi się wówczas destrukcyjna rywalizacja i szarpanie się o podział władzy w związku. Jak więc właściwie uporządkować ten obszar? Po pierwsze, odpuść kontrolę. Zwykle większa część naszych małżeńskich rywalizacji wiąże się z nadmiernym narzucaniem swojego zdania, opinii czy pragnień drugiej stronie. Kontrola, nawet wyrażona w najmilszych słowach, wciąż jest kontrolą, a ta z samej swojej natury ma w sobie coś agresywnego. Rodzi opór lub wycofanie, ale w jednym i w drugim przypadku burzy równe poczucie ważności w związku. Co by było, gdybyście szukali wspólnych rozwiązań? Gdyby wola usłyszenia i zrozumienia współmałżonka wyprzedzała chęć narzucenia swojego sposobu spostrzegania spraw? Słowem, mniej kontroli, więcej zrozumienia. Po drugie, postaraj się okazywać szacunek współmałżonkowi. Nie gardź nim, nie odrzucaj wszystkich jego pomysłów, unikaj ironii. Brak szacunku jest naturalną konsekwencją długotrwałej rywalizacji. Podobnie zresztą jak dzielący małżonków dystans. Kiedy każdy ciągnie w swoją stronę, ostatecznie musi dojść albo do ostrej konfrontacji, która nierzadko pozostawia bolesne rany, albo do stopniowego oddalania się małżonków, z których każdy zaczyna żyć jakby osobno i obok drugiego, a nie z nim we wspólnocie. A zatem mniej agresji, więcej szacunku. Pomyśl, jakie są najczęstsze obszary rozdźwięku między wami? Czy nie przejawiacie w nich swoistej rywalizacji, kiedy żadne z was nie potrafi odpuścić? Dziś jest dobry dzień na zmianę. Teraz jest najlepszy moment na to, by zacząć szukać wspólnych rozwiązań i współpracy.
Aplikacja Rodzina Rodzin. Poleć innym.